Kurczę. Żeby nam się tu jakaś sosna zaraz nie złamała. Jezu, jak one się tutaj wykrzywiają. Jesteśmy na wsi. Wieje tak silny wiatr, są właśnie... O, właśnie mi przyszedł alert yy, o silnym wietrze. Wiecie co, chyba przywieźliśmy ten wiatr z Chorwacji, burę z Chorwacji. Tak wieje, że prawie nam, słuchajcie, trampolina odfrunęła. Zobaczcie. Yy, ona ogólnie stoi tu. A zobaczcie, ją całkiem przestawiło aż pod modrzew. Tak silnie wieje, że po prostu taką ciężką trampolinę wiatr po prostu prze... Ona jest ogromna. I słuchajcie, zobaczcie ją. Yy, zobaczcie, co tu w ogóle leży na niej. Jakieś szyszki, jakieś liście. Słuchajcie, przestawiło ją aż tutaj pod to drzewo. I teraz właśnie yy, mój mąż z moim tatą yy, przywiązali tą trampolinę, zobaczcie, taką grubą liną do tego drzewa, żeby nam jej nie porwało, bo zobaczcie, tutaj już jest płot, a tam już jest, wiecie, yy, ugór i mogłaby nam po prostu ta trampo polecieć. Mam nadzieję, że teraz już zostanie w tym miejscu, w którym stoi. No ale zobaczcie, o trzy metry ją przesunął wiatr. Zobaczcie to. O, tutaj po prostu są nawet ślady od trampo. A zobaczcie, gdzie stoi teraz. No, więc taki, słuchajcie, wiatr. Ogólnie wiatry zapowiadają właśnie na ten weekend. Chmury, zobaczcie, jak zapierdzielają w mgnieniu oka. No i tak to wygląda. Zobaczcie, jakie ogromne jabłko. Patrzcie, to jest moja ręka. Patrzcie, jakie wielgaśne jabłuszko. Tu jeszcze mamy na drzewie szarą renetę. Idealne jabłuszka właśnie do szarlotki. Więc jeszcze tutaj na drzewie są. O. Taki mały update, słuchajcie, jesieni u nas na wsi. Tutaj nasz stuletni domek.
Palimy w piecu. W domku jest cieplutko, przyjemnie, no a na dworzu, słuchajcie, hula wiatr. Jeszcze pójdziemy sobie tutaj na ogród zobaczyć. O, zobaczcie. Turki jeszcze się trzymają. No, są też odporne kwiaty. W szklarence już nic nie ma. Zobaczcie, pomidorki nie zdążyły dojrzeć. O, jeszcze są zielone. O, tu widzę, że por jeszcze rośnie, też trzeba będzie go niedługo wyrwać. Tutaj buraczki. O, zobacz, jakie piękne buraczki. Idealne na barszczyk. O, hula w oddali las. Zobaczcie, jak szumi. O, tu chyba żółte marcinki. Nieźle. Zobaczcie, ile liści. Zobaczcie, za oknem ciągle wieje. Dzisiaj mamy piątek. Wczoraj strasznie wiało. Wczoraj właśnie nagrywałam Wam ym, na wsi y, tą, ym, te, ten huragan. O, więc zobaczycie, zobaczcie, zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Drzewo oczywiście już się y, mieni na żółto, już zmienia barwy. I tak to się tutaj, słuchajcie, prezentuje. Tak właśnie się śmiejemy nawet dzisiaj, jak zaprowadzałam moją córkę do szkoły, to się śmiałyśmy, że chyba właśnie ten wiatr przyfrunął, słuchajcie, z tej Chorwacji za nami. My przyjechaliśmy do Polski i wiatr, słuchajcie, za cztery dni też był, <laughs> więc pewnie nas dogonił, żeby nam smutno nie było, bo w Chorwacji jak byliśmy na Metajnie, tak wiało, więc wróciliśmy do kraju i tutaj też mamy, też mamy wiatr. Wiecie, tutaj ym, Przez ten wiatr bardzo dużo liści fruwa wszędzie, widać na każdym kroku, wiecie, spadające żółte liście. No, polska złota jesień. Tam nie było tych liści, bo po prostu tam nie ma roślinności, więc tam nie było jakby czym zawiewać. Jedynie najbardziej widoczny ten wiatr był na morzu, bo to morze było nie może nie, nie wzburzone, ale na morzu właśnie przez wiatr robił się ten taki biały szkwał, ym, słynny właśnie podczas bury w Chorwacji. Dobrze, kochani, a więc ja jeszcze dzisiaj przychodzę do Was z małymi zakupami, bo jeszcze przed południem e, zrobiliśmy, słuchajcie, z moim mężem taki mały wypad na... Mm, zrobiliśmy sobie, wiecie co, taki objazd po naszym mieście e, i podwiedzaliśmy sobie takie miejsca, w których dawno nie byliśmy. E, poglądaliśmy sobie miejsca, gdzie właśnie się coś pozmieniało, powstały jakieś nowe osiedla, e, wiecie, te takie apartamentowce. Mm, więc naprawdę w niektórych miejscach się bardzo pozmieniało i zupełnie inaczej wyglądają miejsca, które ja pamiętam jeszcze, wiecie, jak jeździłam wózeczkiem z dziećmi po mieście i bo były małe i spacerowaliśmy, wiecie, codziennie na długie kilometry. Więc no, te miejsca niektóre wyglądają zdecydowanie inaczej. I słuchajcie, z racji tego, że um, potrzebowaliśmy jeszcze kilku rzeczy, to gdzieś tam parę rzeczy sobie dokupiliśmy, ale muszę Wam powiedzieć, yy, ja naprawdę wczoraj tak, wczoraj byliśmy właśnie na wsi, tak jak widzieliście na początku tego filmu, a później, słuchajcie, pojechaliśmy jeszcze właśnie na cmentarz do mojej babci, bo moja babcia miałaby dwudziestego października dziewięćdziesiąt lat, więc pojechałam zapalić jej znicza. A później, słuchajcie, wracając, weszliśmy jeszcze do sklepu Dino, bo niedaleko właśnie tam, gdzie ja mam dom na wsi, wybudowali sklep Dino. Znaczy nie w tej samej wsi, wieś dalej, ale jest to na tyle blisko, że spokojnie można po prostu latem sobie, jak tam jesteśmy, <clears throat> na zakupy jeździć. I powiem Wam, że Dino mi się bardzo podoba. Podoba mi się układ. Właśnie z moim mężem wczoraj stwierdziliśmy, że Dino to ym, ono ma jakby taki układ troszeczkę chorwacki. W sklepie ten układ tych produktów. Jest fajnie, szeroko, y, dobrze się robi zakupy. Nie lubię właśnie sklepów, gdzie jest jakoś tak wąsko, y, nie ma się jak minąć. No naprawdę, naprawdę Dino jest spoko. I zaraz Wam pokażę. Nie będę Wam pokazywać tam wszystkiego, co kupiliśmy w tym Dino, bo już nawet nie pamiętam. Ale pokażę Wam jedną rzecz. Kupiłam dla Niny w Dino nową butelkę.
Tą filtrującą. Jakiś czas temu, kilka miesięcy temu kupiłam jej w Lidlu taką czarną, ale ona już też jej się zużyła. No i ta, zobaczcie, jest taka śliczna, różowa. Ma tutaj wkład, ale ja mam też jeszcze jeden tutaj w szufladzie dodatkowy, gdyby ten już był do wymiany. Więc ta butelka już z filtrem, ona chyba nie, ona nie ma dodatkowego filtra, ma tylko ten, który ma w środku. I ona, to jest butelka Daffy i ona kosztowała chyba około dwudziestu siedmiu złotych. Moja kochana córeczka. Ciak. Moja kluseczka. Jutro będziesz mogła się wyspać, bo jutro jest sobota, nie? Ninusia.
Mhm.
Tak?
Nie mam lekcji?
No jutro w sobotę nie ma lekcji, jutro jest już weekend się zaczyna. Tak?
Mhm.
Mamusia przez weekend będzie pracować. Sobota, niedziela mamusia jest w pracy, ale cały następny tydzień praktycznie mam e, wolny. W poniedziałek idę na noc i dopiero idzie, idę w piątek na dzień, więc
Ale ja chcę coś pokazać.
dobrze, pokazuj. Plejciuś? No, dla Plejciusia też coś mamy fajnego kupionego.
Nawet już zjadł.
No ja wiem. I nawet mu smakowało, co jest cud normalnie. To jest cud. <laughs> Dobry, kochany piesek to. O ja nie tak, no dobry. No, więc nie wiem, słuchajcie, jak to jest. Czy Dino jest na całą Polskę, czy to jest w jakichś tam określonych województwach. W każdym bądź razie u mnie w Kujawsko-Pomorskim jest Dino. I wiadomo, że teraz pojawiają się już różne rzeczy na święto zmarłych. A mm, właśnie ja się bardzo cieszę, jestem bardzo ucieszona, bo jutro to będzie, poczekajcie, jutro, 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 dwudziesty, jutro będzie dwudziestego trzeciego października. Tak jak Wam mówiłam, moja babcia miałaby dwudziestego października urodziny, yy, skończyłaby dziewięćdziesiąt lat, tak jutro, czyli trzy dni jakby po jej urodzinach, yy, będziemy właśnie yy, już yy, mieli pomnik. Yy, Jutro właśnie yy, będzie montaż yy, pomnika na cmentarzu, więc, yy, więc to jest dobra informacja. Yy, I wiecie co, kupiłam właśnie, yy, kupiłam jeszcze dla mojej babci na, na pomnik, zobaczcie, taką śliczną latarenkę. No, są różne bajery, jeżeli chodzi właśnie o przyozdabianie, dekorowanie pomników naszych ukochanych bliskich. Naprawdę cuda są teraz. I ja kupiłam właśnie dla mojej babci, zobaczcie, taką piękną latarenkę. W środku jest taki aniołek i E, tutaj jest włącznik, tutaj są dwie bateryjki, zobaczcie, i ten aniołek, aniołek, teraz może nie aż tak bardzo nie widać, bo jest jasno, ale zobaczcie, on świeci i w środku to też jest fajne, w środku jest lustro i to się tak wszystko fajnie odbija, więc ym, były różne kolory tych latarenek. Ja akurat wybrałam czarną, bo pomnik będzie czarny, ale były białe, były takie ciemnoszare, więc taką latarenkę y, wybrałam. Więc akurat, słuchajcie, będzie y, właśnie na, y, na ten nowy, nowy pomnik. Więc tak, więc to by było w Dino. Wiecie co jeszcze? Jeżeli chodzi o Dino, to w Dino naprawdę mają wszystko, jeżeli chodzi o, wiecie, teraźniejszy hit, czyli ekipę. Mają, słuchajcie, lody, mają napoje ekipy, mają zeszyty ekipy, więc jeżeli wasze dzieci mają jakąś tam zajawkę na to, no to w Dino to naprawdę wszystko dostaniecie. I mój syn sobie wybrał też wczoraj w Dino właśnie taki zeszyt ekipy. Są też mniejsze, zwykłe, normalne zeszyty, a wybrał sobie taki większy i naprawdę są różne rodzaje, różne rysunki, są napoje, są lody, no słuchajcie, cuda. Więc ym, jeżeli ktoś właśnie y, jest fanem, gdzieś tam lubi, no to y, w Dino coś takiego y, możecie, możecie, słuchajcie, dostać. Co jeszcze? Od nas właśnie ze wsi przywiozłam jeszcze miód. To jest miód pszczeli lipowy i to jest od naszych tam, słuchajcie, sąsiadów, ze znajomych uli, ze znajomych pszczółek. Taki kilogram, słuchajcie, miodu takiego lipowego na zimę. Ja Wam pokazywałam nieraz, czekajcie, może tam będzie widać. O, tam, tam stoi, właśnie tam są jeszcze, słuchajcie, gruszki nasze, które zrywaliśmy ostatnio. Przywiozłam je, bo już dojrzały. A tam jeszcze stoi ten miód, taki ekskluzywny, który mój syn sobie kupił w Chorwacji. No i miodzik, słuchajcie, taki lipowy, no to jest bajera. Przywiozłam jeszcze ogórki kiszone, słoik taki, wiecie, swojskich ogóreczków kiszonych. No i co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Pokazywałam Wam na wcześniejszym właśnie filmiku, na wcześniejszych urywkach te jabłka takie bardzo duże na drzewie i zerwaliśmy, to jest właśnie to duże jabłko, które tam Wam porównywałam do ręki. No zobaczcie, ono jest, ono jest ogromne i to jest taka odmiana, właśnie to jest takie mega twarde jabłko, słuchajcie, jak kamień. I ono albo może być używane właśnie do jabłecznika, do szarlotki, ale my zerwaliśmy je po to, żeby je użyć do barszczu, bo mój mąż będzie gotował barszcz, wiecie, taki tradycyjny barszcz po prostu z buraków i do tego są potrzebne właśnie takie kwaśne jabłka, więc po to je zerwaliśmy. A buraki, słuchajcie, mamy tutaj, o, <laughs> buraki do barszczu, więc jeszcze dzisiaj mój mąż będzie gotował właśnie ten, ten barszcz. Co jeszcze, słuchajcie? No a dzisiaj? Dzisiaj byliśmy też w zasadzie w takich sklepach, do których za bardzo nie chodzimy, bo u nas zamiast Tesco teraz zrobili Netto, więc wpadliśmy zobaczyć do tego Netto. Też fajnie zrobiony sklep, nowy, fajnie szeroko, pięknie wyłożone warzywa w takich jakby drewnianych, wiecie, takich, no to takie lady, ale takie fajne, drewniane, duże, fajnie to wygląda, przyjemnie się robi zakupy, komfortowo bardzo. I byliśmy jeszcze, aha, jeszcze słuchajcie, byliśmy w takiej Biedronce na drugim końcu miasta, do której też nie jeździmy, więc tak, i teraz Wam pokażę takie, wiecie, rzeczy, które tam kupiliśmy. Dobra, zaraz Wam tutaj pokazuję, co tutaj mamy. Pojechaliśmy głównie po owsianki dla mojego męża, bo on ogólnie teraz jest na diecie i je takie owsianki. Więc to są, i próbuję różne, także, także tutaj naprawdę owsianek będzie w filmach pewnie dużo. Jest tak, pierwsza z nich to jest owsianka, to jest owoce i orzechy i te owsianki są z Netto, chyba z Netto. Ta jest chyba z Biedronki. Te są trzy z Netto, tak. Ta jest z Netto. O, taka sama z Netto i tu jeszcze jest malina i biała czekolada, to też jest Netto. Ym, o, te chyba dwie też są z Netto, takie właśnie w tych saszetkach na śniadanie. Ta owsianka to jest owsianka jakaś proteinowa, wysoka zawartość białka i ta jest z Biedronki, ta Vitanella. O, coś jeszcze takiego, to też jest jakiś mus z owsianką. Co my tu jeszcze, słuchajcie, kupiliśmy? Kupiliśmy wodę nałęczowiankę z racji tego, że właśnie skończyły nam się filtry do naszego dzbanka i ja już zamówiłam i one jadą, no więc kupiliśmy sobie butelkę, znaczy to dla mojego męża, bo ja piję gazowaną, yy, wiecie, no zanim przyjadą te filtry, żeby było co pić. Teraz tak, paczka zieleniny, miks takich sałat. Yy, Jedna papryka. Tutaj kilka marchewek. E, tutaj wiecie co, wybrałam takie marynowane filety śledziowe z suszonymi pomidorami i to też było chyba w netto. E, co tu jeszcze? Tutaj mam dwa pomidorki malinowe. E, co jeszcze, słuchajcie? Ja tutaj sobie jeszcze kupiłam taką większą bagietkę. O, i słuchajcie, jeszcze dla naszego psa kupiliśmy coś takiego. To jest y, z Pedigree y, Tasty Minis i to są takie, zobaczcie, maluteńkie jakby ciasteczka. I tutaj mamy napisane, że psy miniaturowe od dwóch do trzech kilogramów powinny dostawać tego do sześciu sztuk dziennie. No nasz, słuchajcie, nawet nie ma dwa, on ma półtora kilograma, mm, więc tutaj sześć to na pewno nie będziemy mu dawać, ale daliśmy mu na spróbowanie, no i mu smakowało, bo on naprawdę, powiem Wam, nie przepada za tego, ym, tego typu różnymi przysmakami, dlatego mu kup- nie kupujemy, bo on po prostu tego nie je i muszę to po prostu później gdzieś tam wydawać dla innych psów. Ale to e, postanowiliśmy spróbować, to jest takie maleńkie, e, daje radę to pogryźć, bo widzicie, on ma taki malutki pyszczek, e, że e, czasami mu naprawdę sprawia mm, trudność, a to jest takie, słuchajcie, malutkie, fajne, mięciutkie, więc y, daje radę. I już dzisiaj dostał dwie takie, dwa takie ciasteczka po spacerze. Y, zobaczymy, jak się będzie pod tym zachowywał, czy nic się, słuchajcie, nie zmieni. Jeżeli będzie spoko, to myślę, że, że y...
No więc sprawdzimy to, miejmy nadzieję, że będzie mm, wszystko spoko. Dobrze, kochani, ja na ten filmik się z Wami będę żegnać. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się, się oczywiście w kolejnych filmach. No niestety dla mnie czas wolny dobiegł końca. Dwa tygodnie mojego urlopu jesiennego również. Czas wracać do pracy. Już w weekend, czyli jutro dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty pracuję. Ale później nie narzekam, bo będę miała też sporo wolnego w przyszłym tygodniu, więc na pewno będziemy się widzieć. Dla Was to, to absolutnie nie będzie odczuwalne, bo filmy będą się pojawiać codziennie, więc na pewno bez filmów nie będziecie. Także będę dbać o to, żeby filmy były i żeby się pojawiały codziennie. Także wpadajcie codziennie, gdzieś tam w godzinach wieczornych ten film będzie się pojawiał. Dobrze, kochani, a więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za to, że jesteście na każdym moim filmie, to bardzo miłe. No i co? I do kolejnych filmów. Buźka, pa!